Witajcie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak posadzić sobie ananasa domowym sposobem. Do tego przede wszystkim będziemy potrzebować żywego ananasa, doniczkę z ziemią i wodę do podlania, no i nóż do obcięcia pióropusza. Czyli zaczynamy od tego, że z żywego ananasa odcinamy końcówkę. Już mam tutaj odciętą. Musimy się postarać, żeby nie zostało ani kawałka owocu, miąższu, ponieważ on będzie nam później gnił w ziemi. Jak już mamy taki obcięty pióropusz, to odrywamy te dolne listeczki, pod którymi kryją się korzenie. Nie jest to proste, trzeba troszeczkę użyć siły, ale musimy oczyścić nam tutaj z tych dolnych listków, odsłonić korzonki. No tutaj już są, powinny się pojawić w tych szczelinkach, powinny się pojawić korzonki. Jeśli ich na razie nie ma, nie należy się przejmować, bo one się z czasem pojawią, jeśli będą w ziemi. Dobrze. Już oberwaliśmy wszystkie listki. Musi zostać taki końcówka pióropusza i tutaj z tych miejsc później nam wyrosną korzonki naszego ananasa. I tak przygotowaną sadzonkę sadzamy do ziemi, tak żeby cała ta część korzeniowa się schowała pod ziemią, a z ziemi wystawał tylko i wyłącznie pióropusz. Dociskamy. Już mamy ananasa posadzonego. Jeszcze tylko go podlejemy i gotowe. Posadzonego ananasa stawiamy w słonecznym miejscu, bo trzeba pamiętać, że jest to owoc pochodzący z ciepłych krajów. Życzę powodzenia i dziękuję bardzo.